Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Wyznacz współrzędne punktu A jeden, będącego obrazem punktu A w przesunięciu równoległym o wektor U, jeśli. No i mamy tutaj podane punkty i wektory. Bardzo łatwe. Robimy punkt A jeden i liczymy dziewięć minus osiem to jeden. Minus jeden i tutaj jest dodatnie trzy, czyli to jest minus jeden plus trzy, to będzie dwa. Wszystko, moi mili. No to tutaj A jeden minus trzy plus sześć, bo szóstka jest dodatnia, no to będzie trzy. A tutaj jest zero, to znaczy, że w ogóle nie ma tutaj przesunięcia tego wektora po y. Wektor będzie wyglądał w ten sposób. Idzie o sześć na płasko po x. Nie ma go tak pod kątem, tak jak to było tutaj, że szedł trzy, idzie tak. Zatem tu będzie wciąż ta piątka. C. A jeden. Jak możecie się domyśleć, będzie pięć i dziesięć. Na tym etapie to jeszcze nie jest trudne. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba. I no i już.